Siemaneczko, z tej strony Agaciastaaa, witam Was serdecznie na moim kanale. Zawsze to mówię w, w nietypowym filmie i dzisiaj serio jest ponownie nietypowy film. No jak widzicie pewnie po miniaturce, po tytule, czy kończę z YouTube'em? Trochę. <laughs> Dopadł mnie pewien kryzys, ale absolutnie nie będę się tutaj żalić, tylko właśnie nagrywam ten film po pierwsze, żeby zareklamować mój drugi kanał, który nazywa się Forma Życia i jest to kanał no typowo merytoryczny, a tutaj chciałabym Wam się trochę wytłumaczyć, o co chodzi, skąd ta zmiana i co tam w ogóle znajdziecie. Tak jak mówię, bardzo serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania tamtego kanału i tego, jeżeli nie subskrybujecie, bo tutaj też zostaje, ale skąd ta zmiana, skąd ten pomysł? Mam coś takiego, że nie czuję się youtuberką, nigdy nie czułam się youtuberką i często też do tego YouTube'a, wiecie, miałam przerwy, wracałam. Uważam, że to jest bardzo wdzięczne medium, ale też bardzo specyficzne. Trochę mnie samą zaczęło wkurzać to, że ja mam taki content bardzo mieszany. Widziałam, że to też negatywnie wpływa oczywiście na odbiór filmów, no bo ktoś mógł mnie zaobserwować kilka lat temu, kiedy mówiłam tutaj o zaburzeniach odżywiania. Później przeszłam mocno w fitness, w międzyczasie zaczęły pojawiać się tutaj challenge, jakieś um, śmieszne filmy z sakerem, vlogi z wakacji, tu pomysły na przepisy, tu jakiś trening, tu psy. Bardzo dużo zaczęło się robić tych rzeczy. Dla mnie to było o tyle trudne, że każda z tych rzeczy mnie interesuje. Ja jestem człowiekiem, który ma, no myślę, że dużo pasji, największą zdecydowanie są psy, ale dużo rzeczy w moim życiu się dzieje, dużo zajęć podejmuję i miałam taką potrzebę, żeby tym wszystkim się tutaj dzielić i uważam, że to jest jak najbardziej okej, ale ja nigdy nie chciałam być twórczynią, która robi content na tym, że jest twórczynią. Koniec. Jakby nic totalnie nie mam do twórców, którzy opierają się na lifestyle'u, ale mnie to nigdy nie satysfakcjonowało. Ja zawsze, jak zaczynałam tutaj tworzyć, to lubiłam mieć tą misję. Lubiłam to robić po coś, lubiłam mieć taką świadomość, że no robię daną rzecz, bo ona ma pomóc w tym i w tym, albo robię to, bo to ma być inspiracją do tego i tego. No a w momencie, kiedy właśnie zaczął się tutaj robić taki miszmasz, to miałam trochę wrażenie, że na tym YouTubie tracę tą misję. Ktoś wchodzi na mój kanał i on nie wie, co ja mu chcę przekazać, on nie wie, co ja mu chcę dać. Ale wiem też, że merytoryka jest taką trudną odnogą YouTube'a i oczywiście są wyjątki, które się przebijają gdzieś tam do mainstreamu nawet. Mam nadzieję, że mój kanał też to spotka i że się fajnie wybije, ale oczywiście nie mogę tego zakładać. YouTube lubi rozrywkę, ja absolutnie się z tym godzę, absolutnie się z tym nie sprzeczam i bardzo długo myślałam, co zrobić, bo z jednej strony miałam bardzo duże poczucie wrócić do tych korzeni, wrócić do tego, że ja chcę mieć misję, że ja chcę Wam dawać bardzo merytoryczne, wartościowe treści, a niekoniecznie właśnie bazować na takich challenge'ach. Długo myślałam nad tą zmianą, no ale w końcu postanowiłam, że właśnie zakładam drugi kanał, bo po pierwsze szkoda mi tego, bo jest on naprawdę dużym kanałem i super rzeczy się tutaj dzieją i jest to też dla mnie fajna taka pamiątka, jak to wszystko się zmieniało, jaka ja byłam na początkach tego kanału, jaka jestem teraz, ile się tutaj wydarzyło. Poza tym uważam, że są takie jednak fajne filmy, które nijak się nie wpasowują w merytorykę, ale na przykład którymi uważam, że warto się podzielić i które są fajne. No nie wiem, teraz jak byliśmy na Fuercie, Ja się bardzo dobrze czuję na tych filmach, z przyjemnością je nagrywam i też Wasz odbiór jest bardzo fajny. Ja też jestem takim strasznym śmieszkiem, więc challenge to też jest coś, w czym ja się bardzo fajnie sprawdzam. No ale jako że jakby kanał jest mój i nie tworzy go ekipa, no to trudno jest o te challenge regularne. No i po prostu, żeby nie mieszać, żeby tutaj były treści luźniejsze i takie jak były. Ja nie będę za wiele zmieniać. Ja chcę tutaj się z Wami dzielić wszystkim tym, co dotyczy gdzieś tego mojego życia, ale żeby zasycić to, zasycić, nasycić <laughs> tą moją potrzebę no, robienia po prostu takiej dobrej roboty merytorycznej, postanowiłam, że przyszedł czas na drugi kanał, na kanał Forma Życia. Tak też nazywa się moja strona internetowa. No i tak też gdzieś tam idę w tym kierunku, że moja firma po prostu będzie nazywać się Forma Życia. Trochę odchodzę już też od takiej marki osobistej, żeby to nie była tylko Agaciastaaa, ale właśnie żeby to było coś więcej. No i Forma Życia jest właśnie takim krokiem naprzód. Żeby było jasne, ja wiem, że ja nie wynajdę koła na nowo, ja wiem, że treści, które pewnie będą na tamtym kanale, to będą podstawy, ale mi właśnie o to chodzi. Ja na Instagramie docieram do osób początkujących i tak też chciałam, zawsze mi na tym zależało. Ja nie chciałam tworzyć kontentu dla elity, dla osób wybranych, które są już, nie wiem, piętnaście lat w treningu siłowym i one tak naprawdę wszystko wiedzą i możemy się wykłócać, czy bardziej hipertroficzne jest to, czy tamto. Tylko chcę docierać do tych osób, które nie wiedzą, co to znaczy hipertroficzne. Czyli ja chcę właśnie tłumaczyć te wszystkie zagadnienia, chcę ten trening siłowy, czy kwestie dietetyczne, suplementacyjne przekładać na prosty język, bo wiem, jak dużo kłopotów sprawia to, że ktoś chce zacząć zdrowo żyć, chce coś zmienić w swoim życiu i wchodzi w ten świat i słyszy periodyzacja, hipertrofia, unilateralne, wiecie, wszystkie trudne słowa, mnóstwo newsów, często fake newsów i często mitów takich dietetycznych. Wkurza mnie to, że po prostu to tak długo trwa. Ja kiedy zaczynałam fitnessem się interesować, to było dziesięć lat temu. Te wszystkie rzeczy krążyły po internecie, ja też w nie wierzyłam i teraz mija dziesięć lat i to jest wciąż aktualne, a wręcz mam wrażenie, że jest tego jeszcze więcej, bo po prostu te wszystkie media się bardziej rozwijają i po prostu więcej osób może głupoty gadać w internecie niestety. Ja oczywiście też nie jestem nieomylna, też nie wszystko wiem, ale myślę, że właśnie te dziesięć lat doświadczenia już dużo mi dało. Ja też jestem wielką pasjonatką chociażby treningu siłowego. Moja firma zajmuje się głównie właśnie prowadzeniem dietetycznym, treningowym, układam plany treningowe, dietetyczne i prowadzę w ogóle osoby online i to też jest właśnie dla takich osób, żeby po prostu była taka wiedza w pigułce. Także jeżeli jakkolwiek rozumiany zdrowy styl życia Ciebie interesuje, to uważam, że ten kanał Forma Życia będzie czymś, co po prostu warto zasubskrybować i to tak już mówię całkowicie szczerze, bo tam nie będzie lania wody, tam nie będzie zapychaczy, tam nie będzie za dużo rozrywki, tam będzie taka wiedza w pigułce, Podawana w jak najbardziej czytelny, prosty sposób. Bardzo dużo pracy pochłaniają te filmy, które realizujemy. Hubert, który jest teraz za kamerą, bardzo mi w tym pomaga. Dodajemy tam mnóstwo przebitek, mnóstwo jakichś takich informacji tekstowych, rysunków, żeby jak najlepiej wszystko Wam wytłumaczyć, żeby jak najlepiej Wam wszystko pokazać. No i właśnie w taki prosty sposób, żeby to było jasne. I wszystko, co tam mówię, to jest oparte o badania naukowe, więc to nie są jakieś tam moje wysnute tezy, tylko to jest wszystko naukowo udowodnione. I mam nadzieję, że właśnie to będzie takie dobre miejsce w internecie, miejsce bardzo pożyteczne, miejsce, w którym z czasem będzie tak dużo treści, że każdy problem, który możecie napotkać na swojej drodze w tym zdrowym stylu życia, po prostu będzie rozwiązany na tym kanale. Bardzo bym chciała, żeby tak było. Na ten moment, kiedy widzicie ten film, ja już mam nagrane prawie dziesięć filmów merytorycznych na ten kanał drugi. Przygotowywałam się do tego od bardzo dawna, był to taki mocno przemyślany pomysł i rzeczywiście dużo pracy pochłonął. No i mam nadzieję, że dobrze przyjmiecie ten kanał, mam nadzieję, że no, uzbiera się tam te, też taka fajna grupka subskrypcji, ale właśnie nieprzypadkowych subskrypcji. Ja tam nie idę na ilość, nie idę na bardzo duże zasięgi, chcę, żeby ten kanał po prostu służył, więc niech go zaobserwują po prostu te osoby, które rzeczywiście z tych treści będą chciały korzystać, a tutaj zostaje dalej Agaciasta taka luźna, która robi szesnaście rzeczy na raz i jakby przestałam też się trochę za to winić, bo miałam przez długi czas takie poczucie, że coś jest ze mną nie tak, że ja nie potrafię obrać konkretnego kierunku, że łapię się jednej rzeczy i zaraz wpadam na drugą. Naprawdę czułam takie przytłoczenie tym trochę. Uważałam, że to jest coś złego, a to, że po prostu odnalazłam, że wcale nie chodzi mi o to, że to jest coś złego, tylko że ja chciałabym robić coś więcej, czegoś dobrego, to mi, wiecie, tak rozjaśniło głowę i sprawiło, że jakby idę w tą merytorykę, bardzo dużo radości mi daje tworzenie tych merytorycznych treści, ale jednocześnie uważam, że to, że właśnie jestem taka no trochę szalona, to jest jakby mój ogromny atut i bardzo to polubiłam, więc tutaj jakby wszystko zostaje bez zmian, poza tym, że po prostu filmy będą oczywiście trochę rzadziej, no bo będę miała teraz do ogarnięcia dwa kanały na YouTube, no ale mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i cóż, zapraszam na drugi kanał, bo dzisiaj tam wlatuje taki film też z przywitaniem Was, ale już jutro wlatuje pierwszy film merytoryczny, także widzimy się na tamtym kanale. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zostawcie tutaj trochę miłości, będzie mi bardzo miło. Ściskam Was i miłego dnia.